Cześć, dzisiaj zabieram Was w wyjątkową podróż, bo wybieram się na Malediwy, na bardzo długo wyczekiwany urlop. Na wstępie przepraszam za mojego kota, ale dzisiejszy dzień jest <laughs> bardzo długi. Nagrywamy od rana odcinki na YouTube'a. W momencie, kiedy Wy będziecie oglądać ten odcinek, ja już będę po urlopie, bo tak, niektóre odcinki nagrywamy z troszkę większym wyprzedzeniem. I dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak ja pakuję się na taką podróż. I to nie będzie jeszcze ta finalna wersja, to będzie taka wstępna selekcja, e, więc zostańcie ze mną, zobaczcie, jakie są moje must have, co zabieram w tą podróż. Będą to nie tylko kosmetyki, ale też e, mniej oczywiste rzeczy, takie jak e, statyw, no i jeszcze inne produkty, więc e, zostańcie ze mną, to będzie taki trochę dłuższy odcinek. Tak jak wspominałam, to jeszcze nie jest gotowa wersja, jeżeli chodzi o kosmetyki. Być może będę musiała poczynić jakąś redukcję, bo tutaj mm, mam zapowiedziane, że bagaż to jest szesnaście kilo, czyli o cztery kilo mniej niż standardowo. Jest to wyzwanie, no ale rzecz kluczowa, filtry. Zabieram mój ulubiony marki Sisley, zabieram też pięćdziesiątkę. Tutaj mam dodatkowe wspomaganie. Zabieram też takie mniejsze pojemności, żeby w razie co być przygotowana na mm, objętościowo i, i łatwo też będzie mi się pozbyć tego bagażu, więc o tym, o tym myślę. Tu mam przygotowane próbki Bohoboko. Oni mają przepiękne perfumy. Właściwie większość tych zapachów jest w moim guście. Lubię te takie cięższe, ale są świetne połączenia. Eukaliptus, paczula, drzewo sandałowe, neroli, wanila i czarny pieprz. Także takie próbki też są bardzo wygodną opcją, jeżeli chodzi o podróż. Nie będę brała pełnowymiarowej butelki, natomiast mam tutaj dwa takie zapachy, takie wody zapachowe. Tutaj jest pistacja i słony karmel. Bardzo lubię ten zapach. Tutaj butelka, która pewnie pasowałaby do jakichś instagramowych nagrywek, ale jest znacznie cięższa, więc prawdopodobnie nie przejdzie tego mojego castingu. No ale nie wiem, nie wiem, jeszcze rozważę. Być może będę musiała zważyć ten bagaż, żeby zobaczyć, co tak naprawdę um, uda się zabrać. No i taki produkt, który mam ze sobą zawsze, te produkty się zmieniają. Tutaj akurat marka Australian Gold, taki żel chłodzący z aloesem po opalaniu, niezbędnik. Według mnie to bardzo fajnie łagodzi. Tego jeszcze nie próbowałam, no ale jestem przygotowana.
Świeca do masażu i e, tutaj mamy dwa w jednym, bo i można w-, zrobić fajny masaż ciała i trochę natłuścić skórę. Świeca miłość e, do masażu. E, ja bardzo lubię sobie zrobić fajny klimat na urlopie i tutaj też taki produkt multifunkcyjny, bo tą świecę można wmasować w ciało, przepięknie pachnie, także na pewno poleci ze mną. Musiałam zaprosić tutaj <laughs> do stołu mojego winowajcę. Sylwuś dzisiaj jest już nie w humorze, zdjęcia się przeciągają, ale nie, chyba nic z tego nie będzie, także wybaczcie ewentualne hałasy. Tutaj marka Bumble and Bumble i taki produkt y, też, który ma wiele zastosowań. To może być produkt przed użyciem prostownicy, suszarki, taki chroniący włosy, ale chroni włosy też przed promieniami. Y, Daje kosmetykom sprężystość, bardzo ładnie podkreśla ich fakturę. To jest produkt idealny na wakacje. I co więcej, biorę dwie kosmetyczki. To są akurat kosmetyczki z Zary. Jedna mniejsza y, kosmetyczka na podróż, gdzie sobie trzymam takie różne y, mniejsze pojemności. To jest ta sama woda, którą Wam pokazywałam. Y, to jest mgiełka Caudalie, idealna do samolotu. Przepięknie pachnie. Gdybym potrzebowała mm, dodatkowej porcji nawilżenia, to tutaj mam takie miniaturki z marki Guerlain. Ja lubię sobie dokładać pielęgnacji podczas lotu. Co jeszcze? E, szczoteczka do zębów, no wiadomo, taki must have, płyn do y, wersji miniaturowej Samarité do, do twarzy, on też y, może być do, do całego ciała. No i większa kosmetyczka, w której pewnie nie zmieści mi się ta całość, ale, ale myślę, że zdecydowana większość rzeczy. Jeśli chodzi o make-up, to bardzo chciałabym na tym wyjeździe od niego maksymalnie odpocząć. Nie jestem jeszcze gotowa z moją minimalistyczną kosmetyczką. Mam tylko dwa produkty. To są produkty wodoodporne marki Shiseido z filtrem. Jeden to jest taki koloryzujący produkt w kompakcie, który bardzo ładnie wyrównuje cerę. On już mi się sprawdził w te wakacje. Jestem z niego bardzo zadowolona. A drugi ma formę płynną, malutkie, sportowe, takie opakowanka, oba w kolorze medium. Myślę, że bardziej się nie opalę, także to na pewno leci ze mną. A jeżeli chodzi o inne produkty do makijażu, to na pewno zabiorę kredkę do brwi, na pewno zabiorę jakiś sprytny eyeliner, cienie, nie jestem pewna, być może pojawi się maskara, konturówka do ust i dużo jakichś olejków, błyszczyków, tego typu produkty. No i może, może róż w kremie. No, jak słyszycie, kosmetyczka się powiększa.
Ale chcę zebrać naprawdę kilka produktów, nie więcej niż dziesięć i na tych wakacjach po prostu pobyć, pochillować, bo to mi się bardzo należy. A teraz zapraszam Was na część lifestyle'ową. Zaczynam od kostiumów. Polska marka Qso. To jest moja współpraca reklamowa. Wybrałam sobie od marki dwa kostiumy białe, bo też to jest taka moja kolorystyka. Bardzo fajne, myślę, że pasujące do lnianych koszul. Tutaj dostałam od marki prezent w żywszych kolorach. Czy zabiorę na Malediwy? No nie wiem, nie wiem, czy się odważę, chociaż taki kolor właściwie mógłby być bardzo fajny na y, ostatnie dni, kiedy ta opalenizna już jest taka y, mocna, soczysta. Natomiast to był kostium taki klasyczny, który bardzo mi się spodobał i, y, i ogromnie się z niego cieszę, bo wygląda super na żywo i mam nadzieję też, że będzie pięknie podkreślał opaleniznę, o której marzę. Ja dawno nie byłam tak blada. Bardzo chciałabym nabrać trochę koloru, więc mam nadzieję, że to wszystko się uda. Jeżeli chodzi w ogóle o kolorystykę moich ubrań, to raczej to są biele, kremowe rzeczy. Tutaj są e, takie mm, nowe e, elementy w mojej garderobie. Mm, muszę przyznać, że nie jest tak łatwo z zakupami o tej porze roku, jeżeli chodzi o, o rzeczy na urlop. To są takie spodenki, które udało mi się jeszcze e, dostać na Zalando. E, marka Roxy, marka surferska. Lubię takie rzeczy, które są klasyczne, e, bez nadruków, bez logo, no ale to już wiecie, jak mnie obserwujecie, że właśnie ta kolorystyka jest mi bliska. Uwielbiam takie właśnie siatki, to wszystko się też łączy później kolorystycznie i fajnie e, ogrywa. No to taka siatka typowo plażowa. Ale y, rozważam, rozważam jeszcze y, <laughs> zabranie mojego ukochanego pączka dmuchanego, który towarzyszył mi na Dominikanie. E, nie wiem, czy wiecie, ale ja w ogóle jestem w posiadaniu takich e, dmuchanych łodzi, dmuchanego motyla, takich zabaw, e, zabawek e, na urlopy w rozmiarze X X L, ale na ten urlop ze względu na limitowany bagaż one ze mną nie polecą. Natomiast pączek ma cały czas duże szanse. Z mniej oczywistych rzeczy jeszcze zabieram takie żelazko w sprayu. To jest Lenor, taka nowość. Dostałam to w sklepie Action albo Deals, nie wiem, bo nie bywam generalnie w tych sklepach, ale właśnie bardzo ciekawił mnie ten produkt. No wydaje się optymalną opcją do zabrania w tropiki. Właśnie te wszystkie rzeczy z lnu, z takich przewiewnych materiałów. Myślę, że to sobie doskonale z tym poradzi. Zresztą dam Wam znać w następnym odcinku, bo tak naprawdę w momencie, kiedy to oglądacie, ja będę już po moim urlopie, a kolejny odcinek będzie właśnie sprawozdaniem z tego, co mi się sprawdziło, co mnie zaskoczyło na Malediwach. Jeżeli macie jakieś pytania, to koniecznie tutaj pod tym odcinkiem piszcie, Co, co chcielibyście wiedzieć po moim urlopie na Malediwach? Ja zabieram ze sobą statyw. Oczywiście to jest um, dla mnie taki niezbędnik, e, niezbędnik youtuberki, instagramerki. E, to jest fajna rzecz, żeby nie być uzależnionym od innych nagrywających e, i daje taką wolność. Być może zrobię też live'a w tych pięknych okolicznościach. Nie wiem, nie wiem jak tam będzie z dostępnością internetu, z łącznością i też być może będę chciała się zresetować i zupełnie odciąć. Mam w planach jeszcze zakup czytnika do książek, bo, bo papierowych nie będę raczej zabierać ze sobą. Kapelusz z rondem, nie zdążyłam przed nagraniem tego odcinka, wszystko na ostatnią chwilę, tak czasami jest, ale muszę Wam przyznać, że do tego momentu i ten cały poprzedni rok to chyba był najbardziej intensywniejszy rok w moim życiu, stąd też taka nagroda, właśnie te Malediwy, właśnie taki reset, takie spotkanie ze sobą. Nie mogę się doczekać, to tylko część rzeczy, które zamierzam ze sobą zabrać, ale już jestem przy takiej wstępnej selekcji, jeszcze pozostaje ułożyć garderobę i pokompletować zestawy z tych przewiewnych rzeczy. O, tutaj przegapiłam ostatnią rzecz, którą chciałam Wam pokazać, takie niezwykle stylowe etui na telefon i, i taka smycz, która właśnie będzie mi bardzo przydatna do nagrywek. Jest to bardzo wygodne, bo stabilizuje telefon, a przy tym eleganckie. Cieszę się, że w końcu znalazłam coś takiego w swoim stylu. Kochani, bardzo Wam dziękuję, że jesteście ze mną, że jesteście aktywni w komentarzach. Dostaję od Was dużo słów wsparcia. Wybaczcie, że nie zawsze odpowiadam na komentarze. Staram się to robić w miarę możliwości, ale moje media społecznościowe obsługuję sama. Oprócz tego jestem pełnoetatową makijażystką, także um, bardzo Wam dziękuję za komentarze. Wszystkie zawsze czytam, a odpisuję w miarę możliwości. Mam nadzieję, że z tym nowym rokiem będę to robić częściej. Zostawcie właśnie jakiś komentarz, z chęcią go przeczytam, zostawcie jakiś ślad po sobie i do zobaczenia w kolejnym odcinku, a będzie to odcinek już po urlopie. Zapraszam serdecznie.